Dobiegły końca przygotowania do 16. Plenum Komitetu Centralnego PZPR, które odbędzie się w Łodzi i poświęcone zostanie umocnieniu roli klasy robotniczej w partii i państwie. Do udziału w plenum zaproszono około 800 robotników, z tego połowę bezpartyjnych. W ostatnich dniach w wielu zakładach pracy w całej Polsce odbywały się spotkania, narady i konsultacje dotyczące różnorodnych aspektów miejsca i roli klasy robotniczej w życiu partii i państwa oraz problemów nurtujących ludzi pracy.
Jako bezpartyjny chciałbym, żeby w przyszłości było więcej takich konsultacji bezpartyjnych ludzi, którzy bezpośrednio pracują przy stanowiskach robotniczych, niejednokrotnie bardzo ciężko i mają bardzo dużo w tej kwestii do powiedzenia.
Właśnie, co mają do powiedzenia? Jaka najważniejsza sprawa was nurtuje?
Przede wszystkim uważam, że na plenum w pierwszym rzędzie powinny być poruszane sprawy mieszkaniowe. Ja jako młody człowiek, który w tej chwili czekam w spółdzielni mieszkaniowej już 11 lat na mieszkanie, nie widzę w tej chwili żadnych perspektyw, żeby w najbliższym okresie otrzymać. Są najróżniejsze ustawy, posiedzenia, uchwały o przyspieszeniu budownictwa mieszkaniowego, ale niestety nie ma żadnych perspektyw, żeby skrócić staż oczekiwania spółdzielni mieszkaniowej na mieszkanie.
Będę mówił dostarczania nam materiałów, które winny być nam rytmicznie dostarczane w ilości takiej, jak potrzebujemy, ponieważ gdy one spłyną w odpowiednim czasie, jesteśmy w stanie wykończyć nasze budowy w czasie i przed terminem nawet. A w ten sposób, jak to się teraz odbywa, mamy olbrzymie trudności. Ze względu na to przedłuża się zdawanie obiektów. Mamy jeden z obiektów, gdzie winno nam być dostarczone natychmiast odwrotnie 100 wanien i już można byłoby obiekt oddać do użytku. Nie mamy, mamy olbrzymie trudności. Zaopatrzenie stara się jak tylko może i w dalszym ciągu te trudności istnieją.
Chciałbym mieć możliwość przekazania, jeżeli taka możliwość w ogóle będzie, najważniejszych problemów, które nas tutaj nurtują. Sprawa pierwsza, podstawowa dla nas, młodych ludzi, to sprawa mieszkań.
U nas w zakładzie są 4 zespoły budownictwa indywidualnego i za każdym razem są problemy z otrzymaniem działek budowlanych. Po prostu nie ma planu zagospodarowania miasta, który by mówił o tym, gdzie te działki mogą być. Są po prostu plany jakieś takie nierealne, w ogóle mówi się, że tu ma być, czekamy 5 lat, nie ma nic na tym terenie, nic się nie dzieje. A nasze siły, nasze chęci po 5 latach też mogą, że tak powiem, ulec, że tak powiem, zanikowi, nam się po prostu nie będzie chciało.
Że to my chcemy budować, nie chcemy od państwa dostawać od razu tych mieszkań, tak jak inni chcą. Nie chcemy stać w kolejce, chcemy zrobić sobie sam dom, który będziemy chcieli. Dom, który będzie dla nas i dla naszych dzieci. Byśmy chcieli, Krzysztof, żebyś właśnie to naprawdę załatwił, bo to jest sprawa, która nas bardzo boli i z tym mamy największe problemy.
Sprawa następna to sprawa pozycji ludzi młodych w zakładach pracy. My w tej chwili przeżywamy spore trudności kadrowe.
Są takie sprawy na przykład tych młodych ludzi, co przychodzą teraz do pracy do nas. Popracuje taki 2-3 tygodnie i w tych 2-3 tygodniach ma 3 dni nieopuszczone i nieusprawiedliwione. Trzeba to jakoś inaczej może załatwić tą sprawę, gdybym do kolegi się zwrócił, żeby na przykład karać tych ludzi, którzy pracują tylko parę dni w tygodniu. Oni przychodzą tylko po to, żeby mieć stempel w dowodzie. A w ogóle z niego nie ma żadnej pociechy, bo człowiek musi za niego pracę wykonywać.
Krakowskie Zakłady Przemysłu Odzieżowego Vistula, jeden z największych w kraju producentów ubrań męskich. Na 16. plenum załogę Vistuli reprezentować będzie zaproszona na obrady do Łodzi Bogusława Kurleto.
Zabierając głos na 16. plenum, chciałabym poruszyć sprawę jakości produkcji. Uważam, że wielu ludzi dobrze pracuje. Powinni być oni w jakiś sposób za to wynagradzani, ale jest między innymi też duża grupa ludzi, która jest niezdyscyplinowana, charakteryzuje się lenistwem, nieróbstwem. Uważam, że na 16. plenum powinno się dużo mówić o jakości pracy i dyscyplinie pracy.
Przygotowania do 16. plenum z uwagą śledzone są nie tylko w kraju, zajęła się nimi również Wolna Europa, oczywiście we właściwy dla siebie sposób. Oto w jednej z ostatnich audycji usłyszeliśmy, że partia gwałtownie poszukuje swojego robotniczego rodowodu. Przychodzi jej to, zdaniem Wolnej Europy, z dużym trudem, gdyż, cytuję, odsunęli się od niej nawet dawni bohaterowie pracy, są dziś starzy, żyją więcej niż skromnie. Niektórzy, jak na przykład Franciszek Aprias, w nędzy. Zapomniano o nich, twierdzi Wolna Europa. To wszystko w tym wydaniu dziennika. Do zobaczenia.